Dzień dobry. Dzisiaj już jesteśmy na drugim dniu naszego pobytu w
Słowacji, Bartku.
Red Cars Museum. Wczoraj robiliśmy, znaczy nie wiem, kiedy te filmy zobaczycie, no bo w sumie cholera wie, ale wczoraj było klasycznie, a dzisiaj będzie coś, co robimy trochę na prośbę naszego gospodarza. I Tomek powie, co się dzisiaj dzieje.
Wszystko wskazuje na to, że mamy dzisiaj największy słowacki zlot samochodów tuningowych.
A wiecie, że dla nas to jest właśnie ten temat. Taki golficzek piątka. No ale co by nie mówić, bo my jesteśmy złośliwi i śmieszkujemy. Na pewno redaktor Rozgwiazda znalazłby tu coś dla siebie. Natomiast jest tu parę fajnych rzeczy, które warto pokazać.
No jest tu już parę
Tak jak są dziwne rzeczy w muzeum, o czym już wiecie, ale je szanujemy. To tutaj są też dziwne rzeczy i niektóre z nich też chcemy szanować, no bo co innego zrobić.
szanować.
Także, a co będzie gwiazdą dzisiaj, Tomeczku?
Shut Up and Drive.
A coś więcej może tym razem?
Skoda Rabbit, zrobiona przez firmę AK-47, która brała udział, uwaga, uwaga, kto w niej siedział, Bartek? Kto w niej posadził swoje szanowne 4 litery?
Pani
Znana gwiazda amerykańskiej muzyki, pani Rihanna, na teledysku do piosenki Shut Up and Drive.
muzyki soul,
Stąd też te śmieszki wczorajsze wszystkie.
więc będzie... Tak, więc będzie Skodunia, ale to będzie taka nietypowa Skodunia. Przyjeżdża o 12, czyli za jakieś 2 godziny. Więc dzisiaj, znaczy teraz pokażemy Wam co nieco, co tutaj można zobaczyć z tych faktycznie ciekawych rzeczy. A potem no, clue wieczoru, clue dnia, czyli ta Rihanowa Skoda
Rabbit.
Rabbit. Także idziemy. Chcesz poszkalować golfika?
Muszę?
Tak.
To jest Golf 1.
Już. Super.
Okej?
Ekstra.
Bartek mówi, że ma fajny kolor.
A co myślimy o R8?
Ja myślę, że zawsze... Ja myślę, że dobrze.
Że tak, okej.
Że tak, ja myślę, że tak. Zdecydowanie.
To bardzo ładnie.
Szczególnie, że to jest V10, a V10 to jakby ten.
Ten. Ostatnio jak gdzieś jechaliśmy, to rozmawialiśmy o klasycznym CC Passacie, nie?
No, że ja ci mówiłem, że w Chorwacji było mnóstwo.
Ja ci mówiłem, że byłem na premierze w Krakowie, znaczy premierze takiej mimochodem i że generalnie jakby nie był dotknięty przez różne ręce w tym momencie, to to jest całkiem fajne auto.
Ten poliftowy szczególnie, czyli... Ale tutaj jest, jak widzisz, jest inwencja, po koncernie jest felga.
Dokładnie, Bentleykowa.
Także widzicie, pucowane jest.
O, to jest ten poliftowy.
To jest ten poliftowy, to prawda. No i czarny też wygląda całkiem niczego sobie i jest troszkę subtelniejszy niż tamten biały, prawda? Znaczy ten taki złoty.
Tak, ja jestem fanem polifta, jeśli już mówimy o CC.
Także, no,
I zobacz, Audi.
chodźmy dalej, bo ci się znowu coś włączy. Chcielibyśmy wierzyć, że to jest chociażby W8, a nie tylko zwykły Passat na szerokiej feldze. Trzeba przyznać, że ma ładny kolor.
Tak, i jest ładnie utrzymany.
Tak, ładne jest wnętrze, natomiast nie rozumiemy tego czegoś z przodu, szczególnie, że na zdjęciach jeszcze zapowiadających imprezę nie było tych super naklejek na zbłotnikach. No ale co, nie znamy się po prostu.
Ale może się nie znamy. Dlatego się wypowiadamy. Ale tu stoi ciekawa rzecz.
Dokładnie tak jest. Tak.
Bo wszystko wskazuje na to, że ten garbusek jest na air-ride'zie. Sądząc po tym ładnym zbiorniku z tyłu. No i widać tutaj jakby...
Pieniążki.
Widać pieniążki, widać pomysł. Stan jest piękny. Lakier się świeci.
Bo wiecie, to wszystko jest robione za euro.
Poszerzony stalak.
Bardzo ładne ma te powieki nad tym.
Brewki.
Brewki, o. No i lip dolny jak na garbusa też jest całkiem niczego sobie. Generalnie garbus spoko.
Garbus bardzo spoko.
Ten późniejszy garbus, no to nieważne. Ten średni garbus też nieważne. Tutaj widzieliśmy całkiem ciekawą rzecz.
Golfiki.
Na zapleczu jakby tego budynku dwóch młodzieńców tutejszych spoterów spotowało po prostu zwykłego Golfa czwórkę.
Tak.
Tak na feldze innej i to było tyle.
A tu jest prawdopodobnie fakt, jeśli to jest faktycznie R32, to to jest faktycznie dość rzadki samochód. No i w pewnych kręgach jest lubiany, tak?
Tego wam nigdy nie pokazaliśmy, bo to tutaj stoi przed...
Ale
Nie wiem, czy jeszcze nas słyszycie od tego techno, ale załóżmy, że tak. Jak nie, to zrobimy napisy.
to było Saxo
To było Saxo, które wita gości przed muzeum, a teraz aktualnie stoi tu.
i to jest Mad Max Saxo.
I nie wiem, czy film z muzeum z nowej kolekcji wyszedł już, czy dopiero wyjdzie, ale tam stała zrobiona na zamówienie rzeźba Stratos. Możliwe, że to ten sam artysta robił.
Możliwe.
Także, no, ciekawe.
Słyszycie tą fajną oprawę muzyczną?
Wiedzcie po naszych relacjach, jaką muzykę lubimy, więc jak wyśmienicie musimy się tu czuć. Dobrze. Golf trójka z Trosek. No nie?
Tak.
Chodźmy dalej.
Prius Repellent?
Tutaj w całym tym sztosie tuningowych Astr i czego by jeszcze stoi po prostu taki klasyczek złoty, że tylko po niego tu idziemy. Czy wy widzicie to Clio dwójkę? Boże święty, jest wspaniałe, tylko po to przyszliśmy.
Na kołpaczku?
No raczej.
No raczej.
Asterka Boża. Patrz, z armatami.
No? Ja bym się trochę bał, ale jest sek.
Super. Ale sek jakiś taki.
Seks zawsze dobrze robi.
Szczególnie, że nie jest taki nawet bardzo dotknięty, nie?
No nie.
I kółko z AMG z tamtych czasów zawsze mi robi taka szeroka gwiazda. No i tyle mieliśmy wam do powiedzenia, bo ktoś właśnie testuje swoje audio w Punto. Muszę to przybliżyć.
Pokaż im to.
Tu mamy Ferrari Rapid.
Ale ta fajnie wygląda.
I całkiem nieźle zasuwa, bo widzieliśmy, jak leci po obwodnicy. Co to byłby za zlot tuningowy, gdyby nie było Golfa dwójeczki, prawda?
Prawda?
Ale ona ma bad look.
Skodunia?
No.
Ale jest ładny garbus.
Jest całkiem elegancki garbus i jeszcze elegantsza skodzinka.
Nie, Skodzinka super. W tym kolorze sztos.
Jest naprawdę... Chociaż wygląda w kolorze jak nasz Zaporożec gnijący w Karlimbo w krzakach.
Może i tak.
Ale tą skodzinkę, przyjrzyjmy się, jest bliższa, bo jest naprawdę...
No tu jest.
Dobrze jest oglądać tak zachowane auta.
No i tu jest też pomysł. Jest ładna, szeroka, szeroka felga na stalaku. Jest kolor.
I nikogo <laughs> oprócz nas przy tym aucie nie ma, więc...
To szanujemy. Może nawet trochę bardziej niż zmodyfikowane, rozklekotane Punto 2, nie?
Nie, dlaczego?
Ale fajna. No i to jest sztos.
To jest naprawdę ładnie zrobione. Lakierek jest położony nowy, ale jest...
Prima sort.
No i wychodzi na to, że jesteśmy tak starzy, że kolejny garbus też dobrze dla nas wygląda.
Ale jest fajnie zrobiony.
Jest fajnie zrobiony. Koszyk wiklinowy robi co totalnie robotę. Całe czerwone wnętrze łącznie ze skórami na oparciach. Chyba skórami. Następna ładna skodzinka.
O. I ten faworyt jest fajny.
Kto by pomyślał? Tutaj mamy Opelka, który w zasadzie stoi taki sam w muzeum na górze, tylko w złotym, pięknym kolorze. Ale ten też jest niczego sobie.
Manta.
Tak. Bardzo mi się w obu mantach, tej tutaj i tej w muzeum na górze, podobają te ramki wokół świateł.
No są takie
Znowu
rozkosznie 80sowe na 70sowym samochodzie.
dokładnie tak, ale jest to naprawdę ładne. Szkoda, że auto jest troszkę nieumyte, no ale ma bardzo ładne wnętrze. Rekarki w kwadraciki, znaczy w kosteczkę, kratkę do cholery. No.
Ej, ale zobacz, jaki tu jest dziwny samochód, Bartek. Tu jest samochód bez kierownicy.
Ojej. A, bo to jest ten sterowany głosowo.
Powiem ci tak, CRX mi się podoba.
CRX jest naprawdę spoko. I też nie jest dotknięty w sposób ordynarny.
Tak, jest fajnie zrobione.
Więc pozdrawiamy pana właściciela, szanujemy. Pokażmy go jeszcze z ryjka.
Nie, super wygląda. Naprawdę wygląda świetnie.
I tu jest kolejna skodzinka.
Ale najpierw jeszcze przyjrzyjmy się temu CRX-owi. Tak, ma ładnie położony lakier, nie jest dziubnięty ręką Pana Boga z szopy.
Och.
No i generalnie jest ok.
Nic mu nie brakuje.
Skodzinka też jest niczego sobie, co prawda ranty felg wychodzące na gumę w tym wypadku wyglądają paradnie, a to takie stosowne tutaj słowo na tych terenach.
Tak. Szef przyjechał z jednym ze swoich nowych nabytków. I to jest, no pod spodem jest jakieś Porsche. Wygląda trochę jak 935 i podmiot gospodarczy odpowiedzialny za ten produkt to jest marka Folger. Co kluczowe, są takie cztery tylko.
Czyli tak jak tutaj się lubi. Troszkę entuzjazmu byś wykazał. Kiedy widziałeś ostatni raz Calibrę z Scissor Doors?
Scissor Doors? No nie wiem, w 2003?
I jak było?
Tak samo jak teraz.
Super?
Tak.
Za chwileczkę pojawi się gwiazda wieczoru, czy tam popołudnia, więc pokażemy wam, bo o dziwo jest sporo ludzi, którzy przyszli, żeby zobaczyć tą...
Z 300 osób.
Dobrze, słuchajcie, przyjechała ekipa tego, po co tu dzisiaj jesteśmy. Przyjechał król, król tego miasta i trochę śmieszkowaliśmy na początku, jak go nie widzieliśmy, ale okazuje się, że to jest całkiem postarane.
Gwiazda. Że to jest dobrze zrobione. Że jest...
Chyba Rihanna pieniądze dała.
Generalnie tak, mamy tu, no lakier jest taki jak ma być, wszystko się zgadza, szczeliny są równe, jakby,
Po prostu nie wygląda to źle jak na totalny barn find, barn do.
no tak, więc generalnie uznajemy jakby we approved, tak?
Myślę, że tak. No co w tym aucie w ogóle jest takiego wow? Poza totalnie custombuilt karoserią.
Znaczy, poza tym, że tu nie widać, że to jest Skoda pod spodem, tak? W ogóle nic, no, to już jest w ogóle,
No to już jest duży plus. Silnik.
no, VR6 odkryty całkowicie za plecami, nie jest niczym schowany, czyli możesz sobie na przykład regulować, nie wiem,
Jak bardzo ogłuchniesz.
no na przykład.
Super. Co jeszcze?
No wszystko, no jakby nie mam pojęcia, z czego są te lampy, bo jak żeśmy dyskutowali, podobno są ze Skody Octavii 2, nie ma bata, żeby były, nie ma takiej opcji.
Nie ma takiej możliwości. Nie są też z Craftera, jak przez chwilę myśleliśmy, bo w Crafterze są gięte.
Więc nie wiem, z czego są lampy.
Także powoli będziemy się zbliżać do końca. No widzicie, że warunków do tego, żeby to auto jakoś bardzo pokazać dzisiaj nie ma, bo przyszło tyle ludzi, że jakby papież przyjechał.
Bo to jakby...
Co może być fajne dla tego miejsca i na pewno jest tu wiele innych imprez, które obserwowaliśmy, które może trafią bardziej bądź mniej w wasz gust, ale na pewno warto obserwować. A teraz musimy iść, bo znowu nic nie będzie słychać.
Nara.
Żegnamy się z wami dzisiaj. Dzisiejsza impreza jest w nie do końca naszym klimacie, ale trzeba przyznać, że jest świetnie zorganizowana, ludzie się bawią dobrze, widać, że tutaj jest to jakby zadbane, zaopiekowane, dużo się dzieje. Obserwujcie Double Red Cars na ich socjalach, podobnie jak nas. My tu wrócimy na pewno najpóźniej na wiosnę pokazać wam następne nowe samochody, o których wiemy już, że jadą. Być może będzie wtedy AK-47 Rabbit wystawiony, to wam opowiemy o nim więcej, bo dzisiaj trudno się dopaść do samochodu. Coś jeszcze miałem powiedzieć, Bartek?
Że jedziemy do domu.
Jedziemy do domu.
Pa, pa!
Pa.